Dzień dobry, witam wszystkich. Autokomis Krzywizna, Auto Tu. Dziś do oferty wchodzi kolejny pojazd, a mianowicie jest to Opel Astra. Astra jest z 2022 roku. Samochód wyposażony w silnik diesla 1.5, bardzo ekonomiczna jednostka. Automatyczna skrzynia biegów, ośmiobiegowa. Ogólnie bardzo dobrze wyposażone auto, między innymi w nawigację oryginalną fabryczną, CarPlaya, Android Auto, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, LEDowe reflektory i wiele, wiele innych rzeczy. Prezentuje się to w taki sposób w środku. Auto jest bardzo zadbane. Przebiegu ma, nie wiem czy będzie widać, 117 tysięcy kilometrów. Wszystkie serwisy są robione w autoryzowanym serwisie. Auto miało jednego właściciela. Fajna wersja z czarnymi lusterkami i z ciemnymi felgami. Jeżeli ktoś jest zainteresowany takim rodzinnym kombi z automatyczną skrzynią biegów, przy okazji bardzo oszczędnym silnikiem, zapraszam do kontaktu. Auto znajduje się w Krzywiźnie, w komisie Auto Tu. Podaję numer telefonu, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. 888 053 206. Zapraszam i pozdrawiam.